Wczoraj szósty rok z rzędu dokonaliśmy czegoś niesamowitego. Sprawiliśmy, że ten czas świąteczny stał się naprawdę, naprawdę magiczny, myślę, że dla wielu osób, przede wszystkim dla Klaudii i dla Wiktorii. Jeżeli ktoś jakimś cudem przespał ostatni weekend, to dokładnie wczoraj zakończyła się szósta edycja charytatywnego streamu ekipy Fantasy oczywiście na naszym kanale. Przez okrągłe 50 godzin wspólnie zbieraliśmy pieniążki i moi drodzy, tak, oficjalnie mogę to powiedzieć, po raz kolejny pobiliśmy rekord. 150 tysięcy. W sumie nawet ponad 150 tysięcy, ale dokładnie tyle udało się nam zebrać na przestrzeni całej transmisji. Moi drodzy, jest to absolutny rekord i chciałbym bardzo serdecznie, z całego serca wszystkim podziękować, bo to jest naprawdę niesamowite i daje, myślę, takiego naprawdę, naprawdę fajnego kopa każdemu, kto w jakikolwiek sposób był na tej transmisji, przyczynił się, czy to wpłacając, czy oglądając, czy też zostawiając łapkę w górę, po prostu rozprzestrzenił informacje na temat tej transmisji. Ja mogę troszeczkę mówić nieskładnie, bo nie ukrywam, jeszcze targają mną trochę emocje i przede wszystkim jeszcze troszeczkę czasu będę potrzebował, żeby dojść do siebie po tych nieprzespanych dwóch nockach, ale myślę, że było warto w 100%. Mam dla was jednak jeszcze dwa ogłoszenia. Pierwsze z nich to oczywiście informacja o oficjalnej grupie ekipy Fantasy na Facebooku. Moi drodzy, jeżeli macie jakieś memy, śmieszne filmiki, jakieś w ogóle fajne wycinki w związku z naszymi filmami, czy też oczywiście z transmisją na żywo, to koniecznie, koniecznie wpadajcie, w opisie znajdziecie link do oficjalnej grupy na Facebooku Ekipa Fantasy. Zapraszamy bardzo serdecznie. A ta druga informacja to czysto teoretycznie meritum dzisiejszego odcinka, czyli oczywiście otwieranie paczek przez ekipę Fantasy. Odbieraliśmy moje nagrody za FUT Champions, gdzie to udało się nam wbić golda trójeczkę. No i czy coś tam siadło? No siadło coś. No i oprócz tego otwieraliśmy jeszcze paczkę z gwarantowaną ikoną. No i zobaczycie, bo myślę, że akurat traf był naprawdę, naprawdę niezły.
Nie wiem, kto chce.
Ja.
Ja dzisiaj, ja się...
Ale czekaj, za co? Mogę za ten?
Tak, możecie piki najpierw.
To jest piki, piki.
To ja
Son, tak? Son jest?
Ja chcę
tak, Son.
To jest G3.
Ja chcę drugiego, ja chcę drugiego.
Powiem tak, Son, Mahrez i Promes to są fajne piki.
To Sona, szukamy Sona.
Son, Son, Son.
Uwaga. 3, 2, 1 i...
Promes.
Nexioma nic!
Dawaj, Patrz, ja ci pokażę.
Pacheco.
Pacheco, no. No, Pacheco, Pacheco.
Dawaj.
Dobra, 8-4.
Klikasz tak, tutaj i teraz Son albo Mahreza.
I teraz No. Ja, max tego co mogłeś.
Maksymalnie się nie udało.
Bierz Pablo, fajny fryz.
Nie, Maxa bierz, Maxa bierz.
Czemu Maxa?
Bo z niemieckiej.
Bo Max w kół.
Dobra, to teraz paczki.
Ja biorę za 50.
Nie, były fantastyczne.
Ja za 35.
Warto było n3jxiom.
Przepraszam.
Warto było.
A pewnie tyle nerwów w weekend poszło.
Ej, ale powiem wam dziwnie tak czyjeś nagrody odbierać, nie?
Ja bym nie
Nigdy się to nie zdarzyło.
Nie, żeby
O, ile ma paczek ten świr.
Złote za 5K.
Jakąś...
Za 50
I teraz trafiamy Sona.
Ikona numer 2 i cyk.
Ta muzyka.
Szybko idzie, nie.
Tururu.
No, banerki tylko.
Ale...
Nothing to eat tutaj nie ma.
Brazil?
Brazylia.
A,
Costa.
Douglas Costa.
Douglas Costa.
Ale ty, on był niebieski, a teraz ten...
Możesz mnie nie pomijać?
No bo to jest losowe, nie?
Bo czasami jest niebieski, czasami jest żółty.
A, bo można dwóch naraz trafić też.
No, da się.
Tak, tak, można nawet dwóch takich samych, nie? Trafić.
No to
Wreszcie.
No nie, nie takich samych, bo są dwa inne kolory.
No ta, ale chodzi, no wiesz, o co chodzi, czy...
Kupnie.
Mega paczka. Mega paczka.
<laughs>
A w mega paczce, panie i panowie, widzimy.
Mi Messi z niej poleciał.
A czy ten? W tych nagrodach
Jest coś?
Aj, aj, aj.
Chyba nie.
Porażka. W tych nagrodach są też na przykład
Chyba nie tym razem.
Pacheco.
gwarantowanych zawodników z drużyny ten? Tygodnia?
Nie, tylko nie, nie, nie,
Morata.
Lepszy co jest?
Nie, jak Morata to skip.
nie, tylko nie, nie, nie on, nie, nie, tylko nie on.
Morata.
Nie wiem.
Ja też nie chcę go.
Co jest?
Bo nie wiem,
Chyba mi się wydaje, że nie.
Jezu, to on jeszcze gorszy.
właśnie czytam, myślę, że nie, czy
Lingard, ojej, ale
On jeszcze gorzej.
raczej karty
No nie,
I Morata.
Że to jest
nie, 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 nie.
weź, usuń
jakby akcja specjalna, wiesz, że
One nie
go!
nie inform, tylko no...
są jako informy, tylko jako karty
Co?
Ej, fajny był ten film tego ziomka, który jechał na pierwszy stadion, który
specjalne, tylko że jak informy.
Dobra,
wykupował. Widziałeś?
Tak, widziałem to.
ja sobie...
Mega pomysł, kurczę, szanuję.
Nie wiem, proszę nacisnąć.
Ja już to ja tego nie dotykam
Ty
To jechał tam, nie?
chyba.
masz 1000 FIFA pointsów może.
Ej, fajne.
Ale to był Sander FIFA, to było ustawione na 100%.
Dobra, otwórz.
Czemu?
No bo to jest taki youtuber.
Zapisaliśmy ile było potrzebne.
Tak?
Uwaga.
Kurde, jak ja bym to robił, to bym stadion Wisła gdzieś.
Nie pamiętasz takiego youtubera Daily Trading Tips?
Pamiętam.
No to był jeden z nich,
O, coś jest.
Ło!
to był on.
Jest walkout!
Ale walkout!
Ej!
Inform. A, Pacheco.
Bramkarz.
Pacheco.
Paczek, o!
Nie!
I co oni z tym Pacheco, stary? U mnie też leciał Pacheco.
Nie!
Pacheco. Ale walkout.
No
A tam Ronaldo w środku.
Ale...
jakieś 13 tysięcy końców.
Ej, a coś tu może być dobrego w środku?
Ronaldo.
Może być. Ronaldo może być.
Messi, Ronaldo.
No to brzmi...
No, ale nie będzie, spokojnie.
Ale spokojnie.
Będzie Tadić.
Neymar, Neymar.
Ronaldo! Ej, nie.
O! Nie jest zła ta paczka, no.
Ej!
Przed chwilą
Gościu, jesteś do przodu.
Zarobiłem.
No, to było
No sporo.
mówiliście, że produkcji słaby.
dobre. To było dobre.
No 40 tysięcy, nie?
Jak na niego to dobrze.
W porządku. Dobra, kto dalej?
Coś jeszcze nie otwierał?
Doda więcej, szanowni państwo, doda więcej,
Daj mu.
Ale to masz złotą paczkę piłkarzy Prime.
czekam na lepsze karty.
Tego tych złotych
No.
Nie.
paczek nie ruszaj.
Dobra, to ja biorę mega paczkę potem.
Krecik tutaj swoim mózgiem to.
Czy?
Z perspektywy kamery to nie wygląda dobrze, Lachu.
O!
Ej, ej, drugi walkout pod rząd.
Wow!
No.
Brazylia.
O!
Neymar.
Casemiro.
Casemiro.
Jak Lach otwiera... Ty otwierałeś?
Kamek widzę bawi się w ten, kto pierwszy zgadnie, nie?
Skąd? Skąd?
Hala Madrid.
Idź bardziej.
<laughs>
Zaraz na tej hali wylądujesz, ty.
Hala Madrid, Hala Madrid.
Madrid, Madrid, Hala Madrid.
Ej, ładny jest design tych.
Matko, córko.
Ej, co jest?
Patrzcie, ale cały czas ekrany.
Walkout.
Nie.
Nie.
Nie, tym razem nie. Ej, faktycznie zauważyłem to, że tylko jedna
No w
<laughs>
jest.
końcu!
Deutschland!
Ej!
Pacheco, a nie.
It's a trap!
No ale co, lepszy, na pewno lepszy niż Arsenal, nie?
I centralny. Dobra. Tragedii nie było.
Not great.
Not great, not terrible.
Not great, not terrible.
Zaraz będziemy mieli 34
No.
Ruben Dias.
tysiące.
Caputo.
Dobra, możesz czytać, Kamek, czy mam się zmienić?
Aubameyang do składu leci.
Nie, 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 ja chętnie.
Tak,
Dobra, to było challenge.
Ale jeszcze złote paczki są, nie skreślaj tych szans.
A ty
Tak, tu Ronaldo, tu Ronaldo.
Patryk, co by na to, że ja jak trafić... A to już było.
Otwierasz?
Neymar, Neymar.
Kurde, muszę się do FUT Champions zapisać.
Michał, warto pomagać,
A nie, jak poszło?
To można wybrać chyba, nie?
pozdrowiona z Giżycka.
Ej, co to jest?
Justyna, Team Lachu, Chudy, pozdro dla n3jxioma, Bolesowiec pomaga, Bartuś, hashtag Team Kamek.
Do Dekomanda.
Pozdrawiam Bolesławiec!
Dzięki, zdrówko. Aneta, Team Lachu, klub zobowiązuje. Anonimowy pomagacz, pozdrówcie Koprę, Mekler i Deburze.
O, dziękuję bardzo.
No i mnie, bo mam urodziny, 100 lat.
I co?
Haha na czacie, haha na czacie, wiecie, kto będzie?
Nakata.
Michael Owen.
Nakata.
Nie.
Nakata. Ja obstawiam Nakatę.
Brazylia. Będzie Brazylia, jest naprawdę dobra forma.
Patrzcie, haha, ha, ha, ha.
Nakata.
A jak to będzie dobra, to już w ogóle potem mi na pewno się zła trafi.
Do białego. Maldini. Del Piero.
Del Piero to będzie dobry w miarę.
Jest Del Piero? Na pewno? Bo jeszcze Zola.
Ej! Ej!
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Ej! I co?
Piero!
Serduszka na czacie, a nie haha.
Jaki hahaha?
Ile on kosztuje?
Mamy Del Piero, więc jest naprawdę dobra paczka.
Ile on kosztuje?
A jak teraz tam Del Piero?
Del Piero zaraz zobaczymy. Ej!
Jo, 1 600 000!
Co?
1 600 000?
1 600 000 Del Piero!
Już na sam koniec, moi drodzy, raz jeszcze z całego serca chciałbym wam podziękować. To jest naprawdę niesamowite, że udało się nam wspólnie stworzyć taką społeczność, która co roku bez względu na własne, prywatne sprawy, na jakieś przeszkody, zawsze się zbiera w jednym miejscu, no czysto teoretycznie w jednym miejscu, bo w praktyce na całej Polsce, w całej Polsce i jak się dowiadywaliśmy też na całym świecie, bo oglądały nas osoby ze Stanów, z Belgii, z Holandii, z Islandii, Norwegii, dosłownie z każdego kraju, o jakim tylko byście pomyśleli, to tam też były jakieś osoby, które oglądały i pomagały. W każdym razie, przechodząc do meritum, dziękuję. Po prostu dziękuję. Jesteście wielcy. I jestem dumny, że razem udało się nam stworzyć taką społeczność.